Dobra, siema. Mamy właśnie nowy update. O, właśnie mamy tutaj siano i dynię. To jest też chyba zielona dynia. Forest and More. Czy te klocki wróciły? Dobra. Nie wiem, dobra. Pójdziemy sobie na Polska trzy trzy. Dobra. Idę zobaczyć, co się zmieniło. No. O! <gasps> Co to jest? On nie ma... O matko. Co to jest? Matko, i ten kost... O matko, chyba to kosztuje to. A chyba... Jezus, jak to fajnie wygląda. Dobra, zaraz pójdziemy tam na nową mapę. Musimy testować te. Co to jest? Zaraz mamy batch, ale tu już mam ode... O, ma... Co to jest? Taki głos, taki śmieszny. Ale miecz. Tarczę. O matko, tarcza z Minecrafta. No to ma głos. A to nie ma głosu. To. Smok. Aha. No to ja <laughs> mam włosy pod pachami. Ołek? Dobra, idziemy zobaczyć. Dobra, idziemy zobaczyć. Pięknie wygląda. O, ho, ho. To chyba coś tutaj będzie kolejnego. Jakiś secret chyba też. Dobra. Idziemy zobaczyć Monkey Block. Się idzie. A. Coming soon. Chyba jakieś to obrazki. Idziemy. Jest. To ja mam chyba tutaj budowane coś. Albo coś się zbagowało może. Dobra. Co jest? Co jest? Fajnie to zrobię. Ono. O, można brać nawet. Ty. Kondom. Czy można, ej, czy można zrobić swoją budowlę i nikt nie będzie, będziemy coś budować. Nice. To na pewno.
A, za małe. No to jest ten, tak to może. Dobra. Musimy, musimy coś płaskiego. Nie wiem, czy to się zmieści. Nie. O, nie, jednak nie, bo spróbujemy coś takiego. O, o co to jest? Czekaj. Dobra, idziemy zrobić się mały. O, dobra. Nie wiem, co to robi chyba. Dobra, o. O, <laughs> uj. To sto. A co jeśli położę... Nie, to... Czekaj, o, wiatrak. Dobra. To nie muszę... Dobra, teraz spróbujemy, teraz spróbujemy. Dobra. Jezus. Co to jest? Dobra. Akurat... Nie wiem. Stampa chyba. Cześć, zobaczymy jak wygląda. O. O. A, spadłem. No. Uj. Fajne. Co? Spróbujemy dodać te. Dziwne. Dobra, to nie działa. O. Dobra, teraz. No taki glitch można zrobić, że można... Co, zbugowała się. Dobra. No. Można to tak zrobić. No.
A to co to jest? A, to, to można budowlę. To można zapisać. Budowle swoje. Dobra, dobra. Nice. To jedzie. A, tu są te megafony albo głośniki. O, wam powiem, że to fajne. To jest nawet. Nie zobaczyć, czy coś jeszcze się zmieniło tutaj. Czy gdzieś na inny. Dobra. A tu zobaczymy tylko Foresta. Co jest? Takie słońce? Słońce. Takie może słońce jest. Zobaczę. O! Są te kukurydzy. Taczka chyba? Nie wiem, taczka, nie wiem. Chyba. No, to jest chyba do konia. Też. Hmm. Dobra. To ty... O, ale ładne niebo! Co jest? Takie ładne niebo, aż... Tam jest... Jezu.